On ci to.
Jesteśmy na polach Grunwaldu.
Za nami Grunwald.
Co wam powiem? W takich sytuacjach najlepsi są poeci. Oni potrafią w paru słowach oddać złożoność sytuacji. A więc kochaj źródło zaranne, ptaka o nieznanym imieniu, dąb zimowy, światło na murze, splendor nieba, łany zbóż, tafle jeziora. One nie potrzebują ciepłego oddechu. Są po to, aby mówić: nikt cię nie pocieszy. Czuwaj. Kiedy światło na górach daje znak, wstań i idź. Dopóki w piersi obraca się twoja ciemna gwiazda. Powtarzaj stare zaklęcia ludzkości, bajki i legendy, bo tak zdobędziesz dobro, którego nie zdobędziesz. Powtarzaj wielkie słowa, powtarzaj je z uporem, jak ci, co szli przez pustynię i ginęli w piasku. A nagrodzą cię za to tym, co mają pod ręką. Wzgardą śmiechu, zabójstwem na śmietniku. Idź, bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona twoich przodków, Gilgamesza, Hektora, Rolanda, Traugutta, obrońców Królestwa Bezkresu i miasta popiołów. Bądź wierny. Idź. Kamraci i kamratki, odbijamy Polskę. Każdy z nas, każdy na swoim odcinku. Odbijamy ją, nawet sobie nie zdajemy do końca sprawy, jak wielkie robi się nasze zwycięstwo. I najważniejsze, co wam chciałem pokazać i powiedzieć. Marcin, chcę, żebyśmy byli razem w tym ujęciu. Po raz kolejny mi się to sprawdziło.
Kiedy rozum,
Zawodzi.
bądź odważnym.
Bądź Polakiem.
Odważnym.
Odważnym Polakiem.
W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy.
Tylko
To nigdy nie zawodzi. Nigdy nie zawodzi.
zawodzi kunktatorstwo.
Kunktatorstwo to mina, na której siadasz. Śmierć wrogom ojczyzny.
Śmierć!
Śmierć, śmierć, śmierć.
Śmierć! Śmierć!
Bywajcie. Czołem.
Oryginał. Już to wiecie. Tego się nie da podrobić. Po prostu.